Ta lornetka jest niewyobrażalnie jasna. To pierwsze, co przychodzi mi na usta od momentu, kiedy pierwszy raz jej użyłem. Marka Leupold jest niezwykle popularna wśród amerykańskich myśliwych, a ja sprawdzam, czy będzie odpowiednia również do naszych polskich łowisk. Ten konkretny model to B X pięć Santiam H D dziesięć na pięćdziesiąt. Chyba nigdy nie miałem w rękach lornetki o większej jasności niż ta. Leupold osiąga to dzięki pryzmatom ze szkła B A C cztery oraz soczewkom z fluorkiem wapnia, zapewniającą niesamowitą rozdzielczość obrazu nie tylko w centrum, ale w całym polu widzenia. I musicie wiedzieć, że niewiele lornetek na rynku daje równie ostry obraz w całym polu widzenia. Kolejna rzecz, jaka zwróciła moją uwagę, to niska waga, zaledwie dziewięćset gramów. I to przy pancernej obudowie. Ostatnie dni były niezwykle mgliste. Lornetkę trzymałem w domu, a do łowiska dojeżdżałem rozgrzanym samochodem. I przy tak drastycznych zmianach temperatury i wilgotności powietrza nie zdarzyło mi się, aby w najmniejszym stopniu szkła zaparowały. To, co ma mniejsze znaczenie, ale warte jest zwrócenia uwagi, to design całej lornetki. Jest po prostu ładna i bardzo funkcjonalna. Regulację ostrości mamy na wyciągnięcie palca. Mamy dwustopniową regulację muszli ocznej oraz antypoślizgowe pokrycie zapewniające pewny chwyt. I zaczynam rozumieć fenomen Leupolda za wielką wodą. Przypuszczam też, że w niedalekiej przyszłości zyska ona wielu fanów wśród polskich myśliwych. A link do lornetki Leupold B X pięć Santiam H D dziesięć na pięćdziesiąt macie w opisie tego filmu.